Tutaj unbelievable. Kolejnego gwiazdora namierzyłem, który to kurwa, któremu się odkleiło, MDMA za bardzo weszło, czy tam jakiś inny kryształ, nie wiem, co tam się pojawiło, a może alfa PVP, nie? Chłopina tutaj o imieniu Krystian, nazwisko Sobotka, przepraszam. Kurwa, Sobotka sobie potrafił przyjechać do Łodzi, chyba że Sobotka z Łodzi jest. I Sobotka łaził za mną po galeriach, no kurwa, no nieprawdopodobne to jest, webinary, podcast, case study. Nie będziemy na pewno nic z tych rzeczy oglądali, ja wam też nie radzę. Człowiek nie wiem, czy jest na pewno zdrowy. Co do wyglądu, no wiadomo, niedożywiony, jakiś tam tego, no to taki, co musi niestety nadrabiać gadką, skoro wygląd jest taki na dwa, z dwoma bitne bardzo. Należy na pana uważać, bo jak się panu kiedyś tam odklei, gdzieś tam was zauważy, dostrzeże, może się zakochał we mnie, ciężko mi to jest powiedzieć, ja ogólnie jakby nie było żony szukam, a nie takiego tutaj ryżego poniekąd z wąsem made by Adolek, wujo Adolek, nie? Nawklejane jakieś obrazki, gdzieś tam coś kurwa, skąd on to robił, nie wiem. W Wordzie chyba robił obrazki i wujowi się odkleiło i wujo za mną potrafił łazić po galeriach. No to jest naprawdę nieprawdopodobne. Ciężko mi to zrozumieć, ciężko mi to pojąć, no niektórzy, jak ja bym miał za kimś chodzić, no a to jest coś takiego jak ci, którzy tam w Ameryce latają za jakimiś gwiazdorami i tak dalej, to się jakoś nazywa. Nie pamiętam tej nazwy dokładnie. Nie jest trudno, ale mam bardzo ciężką pamięć słabą. Po prostu i tu nie chodzi o fana. Stalker? Nie, to jeszcze się inaczej nazywa. Aha, kurczę, zapomniałem. No nieważne, no pan jest tutaj, jak widzicie, wygląd macie, imię, nazwisko macie. <laughs> Nie wiem, skąd on tam jest, nie chcę mi się w stronę jego wchodzić, bo nie chcę mu za bardzo reklamy robić, nie? Radzę uważać na jakiekolwiek kontakty, usługi czy współpracę. Dobra, kończę, see ya.